Comarch Cracovia, GKS Katowice, spotkania 41. kolejki Tauron Hokej Ligi. STS-owi Sanok. Spoglądamy na środek tafli. Pierwszy krążek rzucony. Sam Marklund, a więc pierwsza piątka, jeżeli chodzi o GKS Katowice. Tymczasem i Krakowianie. Sygnalizuje Fraszko, że potrzebna jest zmiana formacji. Tymczasem przejęcie krążka i kontra drużyny gości. Chyba pierwsze uderzenie w tym spotkaniu. Długo kazali czekać na jakąś inicjatywę swoim kibicom katowiczanie, ale mamy gola na 1-0. Proszę spojrzeć, jak urwał się Jona Monto. I na chyba nie do końca rozgrzanego Matthew Robsona, zaskoczonego. I krakowianie, którzy wiele argumentów nie dawali, ale ten jeden wystarczył, tymczasem Kasperlik. Tak więc nawet nie wyląduje do statystyk, tymczasem trójką Katowiczanie i Robson, który znów jest bezradny wobec tego krążka, który gdzieś tam posłany przez Michalskiego tuż przy słupku. I 2-0. Nie wiem, ile tych strzałów na bramkę krakowską celnych padło, na pewno niewiele. I tutaj już w boksie krakowskiego zespołu zaczynają w postaci zmiany bramkarza na pewno istnieje i trzecia bramka staje się faktem. Katowiczanie bezbłędnie rozpoczynają mecz w Krakowie. 7 minut 3 sekundy i Pasy przegrywają już 3-0, a tutaj chyba nawet katowiczanie 10 celnych strzałów nie oddali. No i Łukasz Hebda już z maską na głowie. Pojawia się Łukasz Hebda między słupkami. A Matthew Robsona pewnie można by było zapytać, czy nie jest to najkrótsze spotkanie na niebieskiej. Ala Puranen stara się to wykorzystać, zgrywa do Berlinga. Wildumeca Pasy, będzie próbował Jalasfara. Guma na tafli, Pasy walkę o krążek na środku wygrywają w liczebnej przewadze dla gospodarzy, bowiem ta kara nałożona jeszcze w drugiej tercji dla Sama Marklunda za strony Pasów. Krążek wygrany przez gości, Hebda. Koponen, ale krążek oddany rywalowi i teraz Berling płasko starał się po lodzie, krakowianie odpowiadają 3-1. Po 5 minutach drugiej tercji Pasy pokazują, że nie chcą rezygnować tutaj z batalii o ten wynik. Proszę spojrzeć, Berling najpierw strzelił obok bramki i tutaj nie wiem, czy było to zamierzone zagranie, czy aby zmylić Johna Murraya Astorze, gdzie Jastrzębianie coraz lepiej prezentują się. Tymczasem krakowianie zdobywają kontakt.
No i coś niedobrego dzieje się z katowicką Gieksą, a Pasy wykorzystują ten fakt bezwzględnie. Tutaj jeszcze no nie pomógł tą interwencją Mateusz Michalski, który najprawdopodobniej nie drużyny mistrza Polski. Jest to sytuacja, której nie oczekiwali. Teraz jeszcze Monto minął się z krążkiem Isaka. No i uratował tej pierwszej pomyłki ze strony katowickiego GKS-u. Teraz natomiast katowiczanie odpowiadają. Świetnie wyprowadzona kontra. Spójrzmy na to raz jeszcze. Shigeki Hitosato lwią część pracy w tej akcji stworzył. Proszę spojrzeć. Fantastyczne dogranie do niepilnowanego Hampusa Olsona. A ten się na lodowej tafli próbują zripostować katowiczanie i tutaj pracował na bramkarzu Bartosz Fraszko. Miałem wrażenie, że blisko był osiągnięcia celu. Jeszcze nie rezygnują hokeiści. Marklund. I ostatecznie to podanie nie było tak samo dokładne, ale i w tym momencie ta kara została dostrzeżona przez dalej oddalonego sędziego. Mamy uderzenie jeszcze zwycięstwa za 3 punkty w tym spotkaniu. Krążek na środku wygrywają Krakowianie. Gumy od własnej bramki transportowali katowiczanie. Teraz uderzał Lechti ośmiokrotnie już w przewadze bramkę zdobywał. Teraz uderzenie z drugiej linii. No i goście tylko na moment spróbowali zaatakować i teraz akcja 1 na 1, ależ fenomenalne uderzenie, które znów daje kontakt krakowskiemu zespołowi. Sebastian Brynkus. No na pewno to będzie ozdoba tego spotkania. Tutaj jeszcze miał przed sobą jednego obrońcę, ale jednak poradził sobie także i z tym faktem. Katowiczanie, zamieszanie pod bramką Mareja. Raszka próbował z backhandu, teraz to kij zgubił golkiper katowickiego GKS-u i z problemami. Bez części swojego sprzętu i krakowianie doprowadzają do wyrównania 4-4. 13 minut pozostało jeszcze z 10-sekundowym okładem na tablicy świetlnej, a w Krakowie wynik ulega zmianie na korzyść gospodarzy. Długo trwała walka o powrót. No i jeszcze jest 11 minut, co najmniej 11 minut emocji, chociaż teraz Katowiczan parł do tego, aby powalczyć o ten krążek. Hebda broni, gdzie jest guma, bo ta jest chyba wciąż w grze, nie było jeszcze gwizdka arbitra. Górą w tym elemencie hokejowego rzemiosła Kasperlik i wyłapuje, wymusi na arbitrze gwizdek i być może przewagę po stronie katowickiej Gieksy. Tymczasem wyjazd z bramki Johna Mareja, który kosztuje utratę gola GKS Katowice, Janne Jalasvaara i mamy 5-4 w Krakowie.
I wszystko wygląda na to, że na swój sposób niemożliwe może się tutaj zrealizować. I ile teraz będą w stanie katowiczanie wykrzesać z tej niewielkiej ilości czasu? Sprytnie próbowali to rozwiązać. Gdzie jest guma? I wydaje się, że jest chyba w bramce. Mamy sygnalizację arbitra, który wskazuje, że krążek przekroczył linię bramkową, a więc to jeszcze nie koniec w tym spotkaniu. 5-5 wydaje się na tafli w Krakowie. Nie wiem, czy będzie tutaj jakiś challenge i czy będą tutaj weryfikować arbitrzy, bo te zwroty akcji, których byliśmy świadkami w tym spotkaniu, były niesamowite. Koponen do Marklunda. Marklund do Koponena. Ten krążek przefrunął także. I to ta trójka będzie próbowała znaleźć drogę do bramki po raz szósty i to się dzieje. Oli Saka i kończy nam się to dzisiejsze spotkanie 41. kolejki Tauron Hokej Ligi. Robili co mogli krakowianie. W pewnym momencie już wydawało się, że nie są w stanie tego meczu przegrać, zdobywając gola na 30 kilka sekund przed końcem trzeciej tercji, ale tutaj znowu do głosu doszli mistrzowie Polski i w iście mistrzowski sposób wrócili do batalii. Żegnać się z Państwem. Świetne spotkanie, mecz 41. kolejki.